Chloe Carmichael, nowa sąsiadka Timmy'ego, pojawia się w dziesiątej serii i zostaje drugą chrześniaczką Cosmo i Wandy, co początkowo nie podoba się Timmy'emu, ale z czasem dzieci zaczynają się coraz bardziej lubić. Jest bardzo pomocna i chce dla wszystkich jak najlepiej. Jest ambitna i entuzjastyczna. Ma urodziny tego samego dnia co Timmy. Lubi wypowiadać życzenia, które pomagają ludziom. Jej ulubionym programem telewizyjnym jest Fair Bees, który opowiada o byciu fair i miłym dla innych. W czasie swoich urodzin potrafi być ponad wszystkimi, stając się obsesyjna na punkcie centrum uwagi, podobnie jak Timmy. Ma blond włosy i niebieskie oczy. Ubrana jest w żółto-białą sukienkę bez rękawów z fioletowym paskiem na dole, czarne leginsy i fioletowe sandały. Na głowie ma fioletową kokardkę. W zębach ma charakterystyczną lukę. Podchodzi do życia z entuzjazmem i jest optymistyczna. Stara się o pokój na świecie. Przez Denzela uważana jest za inteligentną. Akceptuje innych bez względu na ich inność. Chloe nigdy się nie poddaje, czasami stara się za bardzo o pokój na świecie. Często działa bez myślenia, dlatego niekiedy robi więcej złego niż dobrego. Cierpi na perfekcjonizm, dlatego zraża od siebie ludzi i trudno jej nawiązać nowe przyjaźnie. Często próbuje ukryć swoje negatywne emocje za pomocą swojej towarzyskiej natury. Nie potrafi odmawiać innym, nawet jeśli może to zaszkodzić. Nawet jeśli znajduje się w trudnej sytuacji, potrafi myśleć pozytywnie. Oprócz tego podatna jest na szaleństwo, ekstremalne emocje lub załamania. Kiedyś mieszkała w wielkim, nienazwanym mieście. Kiedy potwór zaczął atakować miasto, starała się z nim zaprzyjaźnić. Pomogła mu wyciągnąć zaplątaną w jego nogi cierń, lecz potwór odszedł zniszczyć miasto. Później przeprowadziła się do Mrokowa i zapisała się do klasy Krokera. Ostatecznie zyskuje wróżków, Kosma i Wandę i najlepszego przyjaciela Timmy'ego. Uczęszcza do klasy pana Krokera razem z Timmym. Jest ona ulubioną uczennicą nauczyciela ze względu na to, że ciężko pracuje. Zdobywa dobre stopnie i zachowuje dobrą postawę. Nie ma przyjaciół w klasie oprócz Timmy'ego.